Witajcie, kochani. Wiecie co? Ostatnio kompletnie nic mi się nie chce. Wstaję rano i nie chce mi się wstać z łóżka. I tak kompletnie nic mnie nie cieszy, nic mnie nie bawi. Jestem cały dzień przygnębiony.
Słuchaj, jak tak dłużej będzie, to ja od ciebie odejdę.
I widzicie, kochani, nawet to mnie nie cieszy. To oczywiście był zapożyczony żart. Dzisiaj taki wyjątkowy odcinek, bo e, wielu z was pyta czasami w komentarzach, czym się zajmujecie, czy wy tylko na tej działce jesteście?
Mhm.
E, odpowiedzi są różne. Niektórzy napisali, że a może ci ludzie są po prostu na emeryturach. Więc nie jesteśmy na emeryturach, jesteśmy aktywni zawodowo i cały czas pracujemy.
No właśnie, Krzyś bardzo lubi żartować i ja dzięki temu mam codzienną porcję y, różnych kawałów czy, <laughs> czy żartów. No ale do rzeczy. Czym my się zajmujemy? Oczywiście y, pracujemy, jesteśmy terapeutami i prowadzimy we Wrocławiu y, swoją praktykę y, według germańskiej medycyny. <clears throat> To jest nasza jedna praca, a drugą naszą pracą jest po prostu prowadzenie tego kanału permakulturowego. I tu łączy się nasza wielka pasja i miłość po prostu z pracą. Codziennie przygotowujemy dla Was filmy, ale i też uprawiamy ten, te dwa ogródki. I w zasadzie można powiedzieć, że ludzie pracują po to, żeby kupić sobie jedzenie, pracują w jakichś firmach, czy prowadzą firmy, żeby mniej między innymi kupić jedzenie, a my po prostu pracujemy tu, żeby mieć jedzenie i to dokumentujemy.
Jak wygląda nasz zwyczajny dzień? Wstajemy wcześniej rano, skoro świt, to, to znaczy moja połówka wstaje wcześniej rano, skoro świt, najpóźniej chyba o szóstej.
Tak.
E, ja wstaję w okolicach siódmej i zaczynamy dzień od śniadania.
Które śniadanie zawsze robi Krzyś.
Tak się już przyjęło. Więc jemy wspólnie śniadanie.
A następnie?
A następnie Krzyś idzie zawsze jeszcze się położyć, chyba że jest to dzień, że przyjeżdżamy na działkę. Na przykład podlać albo wyłapać ślimaki, to wtedy potrafimy tutaj nawet być o wpół do piątej. Ale wtedy zawsze jest później już tak samo, czyli że ty robisz śniadanie, ja się potem krzątam, coś tam robię, przygotowuję e, do pracy, a Krzyś idzie jeszcze się położyć.
Tak, i tak przeciętnie leżę jeszcze do godziny ósmej trzydzieści.
Tak. I potem zwykle przyjeżdżają do nas klienci na terapię albo prowadzimy takie sesje zdalne. I potem jest obiad, który najczęściej ja przygotowuję albo Krzyś, a potem kolacja, którą ty zawsze przygotowujesz.
No, ale poleciałaś.
<laughs> A to tak wychodzi, że ja nic nie gotuję. Nie, nie.
Nie, Małgosia zawsze robi przede wszystkim zupy. Jej zupy są prze, przepyszne. Jeszcze nie udało jej się zrobić zupy, która by mi nie smakowała.
Tak, zupy różne, pieczenie, dania drugie. Można powiedzieć, że ty y, robiąc na przykład kolację albo obiad, to po prostu to odgrzewasz, co ja wcześniej, co ja wcześniej przygotowałam.
No tak. W międzyczasie e, Małgosia wyszukuje ciekawych tematów, jeśli chodzi o e, nasze nagrania. I zawsze je weryfikuje w wielu miejscach, tak?
Mhm. Tak, tak. Korzystam z najrozmaitszych źródeł, bo zależy mi na tym, nam na tym, żeby tutaj na, na tych naszych działkach była jak najlepsza dla nas żywność, jak najlepszej jakości. Stąd też wyszukuję informacje, które my tutaj testujemy i najczęściej są to informacje z jakichś starych podręczników, z jakichś źródeł sprzed dziesiątek lat, bo my właśnie w ten sposób chcemy uprawiać y, działkę.
Zawsze oczywiście mówimy wam, że to już sprawdziliśmy i to działa, tak? Ale nieraz eksperymentujemy i sprawdzamy, czy to będzie działać. Wiele rzeczy okazało się, że nie działa, choćby te ze ślimakami.
No właśnie. Ale nie zawsze tak było, bo od pewnego czasu, od kilku lat mamy, nasze życie, można powiedzieć, jest rajem, jest zwieńczeniem naszych wieloletnich marzeń, a wcześniej ja prowadziłam przez dwadzieścia lat firmę, to była firma szkoleniowa, jeździłam na wiele, wiele szkoleń, bliższych, dalszych i tak mi na tych podróżach te dwadzieścia lat zeszło.
Ja przez wiele lat prowadziłem dużą firmę, zatrudniałem ponad sto dwadzieścia osób. W momencie, w którym sprzedałem tę firmę, to obiecałem sobie, że nigdy już przenigdy nie będę prowadził działalności, w której będę musiał zatrudniać ludzi.
I ja taki sam, do, doszłam do takiego samego wniosku i dzisiaj cieszymy się, że po prostu pracujemy razem. I jesteśmy małżeństwem z niedługim stażem, bo zaledwie ponad trzyletnim, znamy się troszeczkę dłużej i cały dzień spędzamy razem. Od bladego świtu do późnego wieczora, razem oczywiście w domu, razem w jednej pracy, razem w drugiej pracy i nie wyobrażamy sobie, żeby mogło być inaczej.
Ja na przykład jak muszę, czy jestem zmuszony wyjechać, pozałatwiać jakieś sprawy, to jak jadę sam, kompletnie nie potrafię się odnaleźć. Kompletnie. Jak jedziemy razem, wszystko załatwiamy szybciutko, wszystko się udaje. Ale w tej chwili to jest rzeczywiście taka brakująca połówka.
Ja nie mogę powiedzieć, jak się czuję, kiedy jadę coś załatwiać sama, ponieważ ja po prostu nie jeżdżę załatwiać nic sama. A przez te dwadzieścia lat wyjazdów na szkolenia byłam bardzo dobrym kierowcą. Na temat, natomiast teraz siedzę tylko na siedzeniu pasażera i cieszę się, że zapomniałam, jak prowadzi się samochód.
Także, kochani, jesteśmy normalnymi ludźmi, w niczym nie różniącymi się od innych. Może różni nas jedynie to, że trochę odizolowaliśmy się od tego świata systemowego, czyli nie mamy ani telewizji, ani nie słuchamy radia. Właściwie jesteśmy tylko w tych dwóch miejscach, czyli w, w domu, w domowym ogrodzie, w naszej pracy, no i tutaj. I to jest całe życie i bardzo kochamy to życie. Naszym ogromnym marzeniem jest, żeby mieć własne gospodarstwo, żeby, żeby być całkowicie niezależnym, niezależnymi żywieniowo.
Mhm. Ale i też właśnie ta większa powierzchnia da nam to, że będziemy mogli, ty będziesz mógł tworzyć różne instalacje, w których będzie mogło coś rosnąć, bo ty jesteś prawdziwym twórcą i lubisz to robić, prawda?
Bardzo.
Właśnie. I może yy, tak, jesteśmy normalnymi ludźmi, którzy z, po prostu zrealizowali swoje marzenia, to znaczy część tych marzeń zrealizowali, bo jeszcze nie mamy tego gospodarstwa, ale podejmowaliśmy różne trudne decyzje w naszym życiu po to, żeby móc żyć tak jak teraz i jesteśmy z tego powodu bardzo szczęśliwi i również y, jesteśmy szczęśliwi i wdzięczni za to, że tak wielu z was Zaczęło robić czy uprawiać te działki tak, jak my to robimy i zwłaszcza na ogrodnictwie intuicyjnym, na Facebooku, kiedy oglądamy zdjęcia waszych działek, to to ostatnio oglądaliśmy, to, to stwierdziliśmy, że to po prostu jakbyśmy byli u siebie.
Cześć.
Bardzo, bardzo podobnie to wygląda, więc nas to cieszy. A jeszcze a propos tego, jak wygląda nasz dzień, to on jest, to są dni powtarzalne, prawda? No bo i przyjmujemy klientów terapeutycznych, potem e, nagrywamy jakiś odcinek, potem popołudniowa praca, zawsze Krzyś siedzi przy komputerze i montuje filmy, to film trwa kilkanaście minut, a montaż no, zajmuje z godzinę, to zależy, prawda?
To zależy.
To zależy od tego, ile jest materiału. <clears throat> A ja w tym czasie właśnie przygotowuję kolejne odcinki i to jest taki czas na naszą taką pracę koncepcyjną. Potem, jak jest ciepło, siedzimy na tarasie, jemy kolację, a potem po prostu słuchamy muzyki, rozmawiamy najczęściej, bo mamy tyle tematów do omówienia.
Albo gramy, ja gram, a Małgosia śpiewa.
Znaczy raczej udaję, że śpiewam, ty grasz i uprzejmie wysłuchujesz mojego wycia.
No, nie jest tak źle.
Ale uwielbiam, uwielbiam to, bo jak byłam dzieckiem, to marzyłam o tym, żeby być piosenkarką i bardzo lubię śpiewać do rzeczywiście prawdziwego podłączonego mikrofonu i ten mikrofon musi być na kablu podłączonym do piecyka. I tak, i rzeczywiście taki mikrofon mamy. Mamy mnóstwo różnego rodzaju takich kabli właśnie, tak jak to jest u e, twórcy, u muzyka.
Także kochani, bardzo wam dziękujemy, że jesteście z nami. Dziękujemy wam za kawki, które nam stawiacie. <clears throat> To naprawdę jest super wsparcie. No.
I jeszcze było, jeszcze było pytanie o dzieci, to może też jeszcze powiedzmy to, tak?
A, no to powiedz, tak.
Ja mam dwoje dzieci, mam syna i córkę, oni są już dorosłymi ludźmi i mają też swoje życie.
A ja nigdy nie dorobiłem się dzieci.
No właśnie, ale jakoś żeśmy się y, pogodzili z tym, prawda?
Oczywiście.
Jak się poznaliśmy, to ja już byłam za stara. <laughs> Na dzieci.
Jeszcze raz dziękujemy i życzymy wam obfitych plonów.
I życzymy też wam, kochani, oprócz tego, żeby jak najlepiej działo się na działce, to żebyście też mieli takie relacje z bliskimi osobami, jakie my mamy, bo uważam, że mój mąż jest najpiękniejszą istotą na świecie. Po prostu i go uwielbiam.
No i po co mam się czerwienić, no? I wzajemnie.